Dzień dobry, dziś mamy 30 września, tytuł naszej refleksji to samowiedza. Pracuję nad znalezieniem drogi do samopoznania. Nauczę się, jak o siebie dbać i nawiązywać intymne kontakty bez nierealistycznych oczekiwań. Co to znaczy dbać o siebie? To znaczy akceptować siebie bez zastrzeżeń, szanować własną integralność i własny rozwój. Dbać o siebie to znaczy nie deprecjonować swoich myśli, uczuć i pragnień. Dbać o siebie to znaczy stworzyć sprzyjające środowisko, w którym zdrowo się żyje. Dzisiaj odzyskuję szacunek dla swoich wewnętrznych zasobów. Przetrwałam o własnych siłach, ale teraz już wiem, że przetrwać to za mało. Pragnę czegoś więcej, zasługuję na coś więcej. Nauczę się dawać sobie to, czego potrzebuję. Oto pierwszy milowy krok. Nie będę ukrywała swoich potrzeb. Zastanowię się, jak je zaspokoić. Pracuję nad znalezieniem drogi do samopoznania. Dbam o siebie. Kochani, bo tutaj jest takie zdanie. Co to znaczy dbać o siebie? Właściwie dwa zdania. To znaczy akceptować siebie bez zastrzeżeń. I teraz tak, jak już zaakceptujemy siebie, tak, to jest łatwiej nam zmieniać, może nie nazwę eliminować, ale zmieniać, pracować nad swoimi wadami. Bo poprzez akceptację, bo jak coś negujemy, coś odrzucamy, to nawet nie jesteśmy świadomi tego, swoich wad. A jak je zaakceptujemy, jest łatwiej nad nimi pracować, naprawdę. Zastanówcie się, skąd u Was jakieś takie reakcje na jakieś sytuacje, czy te reakcje są słuszne, miarodajne do sytuacji. Na przykład ja bardzo często w przeszłości reagowałam przesadnie, nieadekwatnie do sytuacji. Użalałam się nad sobą. Dużo, dużo wad. Mnóstwo. Można wypisywać jedną pod drugą. Ale zaakceptowałam wszystkie wady. I teraz naprawdę jest mi dużo łatwiej nad nimi pracować. Dużo łatwiej. Bo te moje wady są przytulone, zaakceptowane i teraz możemy zmieniać, co chcemy. Życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu. Wysyłam moje serduszko. I do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję, pa.